No, jest 20:36. Idę do matki wszystkich matek. Zobaczymy, co u niej.
No, niech pan se tam na spokojnie robi, jutro się odezwiemy.
No, dobrze by było, żeby pani głosu nie było słychać, nie, bo ona ten czas pomyśli, że ktoś obcy przyszedł. Nie?
A, no właśnie, no.
Dlatego jak ja podchodzę do budy, to mówię do niej, żeby wiedziała, że to ja przychodzę, żeby się nie bała, nie uciekała.
No tak, bo ona potem, no tak, dzieci broni i się potem, no.
No.
No to panie Wiesławie, cudownego snu panu życzymy, żeby się panu jakaś piękna modelka przyśniła.
No, dziękuję. No, marzenia ściętej głowy. No dobrze by było, żeby się przyśniła.
No, pan Wiesiu tam prowadzi zdjęcia w komórce.
Dobrze, żeby jakaś była, ale wie pani, nawet coś więcej, ale niestety. Mi już wszystkie, że tak powiem, chęci nie, ale opadły.
No.
Nie.
Mhm.
Możliwości. No dobra, idę, pani Sylwia.
No to dobranoc, panie Wiesławie.
No, dobranoc. Ciotka, idziesz też?
Pa.
Pa, pa.
Dobranoc.
Kiciulki, ile was tu jest? Idziemy do matki wszystkich matek. Wszystkie idziecie? Co? No, słomę też przygotowałem, przyniosłem sobie, byłem w pozaprzestrzeni. No i jutro, kochani, wymienię domek krawatce na większy. Zastanawiałem się, czy by nie dać tą beczkę. Ona jest duża, no ale ona jest cienka. Jest cienka. A ten domek to jest, ma izolację tak jak lodówka. No teraz przełączę na zoom, kochani, jedynkę, bo jest lampa LEDowa, to w ten czas mi oświeci, co tam w środku jest. I zobaczymy. Nie? O, ciotka tu idzie, mamuśka idzie. No idę. No, przełączyłem. No. O, ciotka jak się przestraszyła, bo ja tutaj rękę próbuję uwolnić z tego wiaderka. O, tam jakiś kotek też leci. Chyba Maniusia. <clears throat> Kicia, Kiciulka, to ja idę do ciebie. Kicia, kicia, jesteś tam? Są kotki, czy wyniosłaś? Pokaż się.
Aha. Kicia, to nie, to ja jestem. Zobaczcie jak. Proszę, proszę. Zobaczcie, jak się tam tasują do dytków. Proszę. A jak z jedzeniem? No, sucha karma jest, a mokrej nie ma. No. Czyli musimy, kochani, o, syczy. Syczy. Zjada wszystko. No dobrze. Pani Ania przysłała. Bóg zapłać pani Aniu. Tam ktoś pisał: panie Wieśku, proszę dawać Feliksy matce wszystkich matek, żeby nie dawać jedzenia tam wędlin. No pani Ania się zdenerwowała, mówi, no tak, ale to kosztuje. Feliksy są drogie. To trzeba kupić, przysłać i tak dalej. No tak, kochani. Kosztuje to. Rzeczywiście. No nie ukrywam, że ja w sumie jadę na tym, co internauci sfinansują, kupią, zasponsorują. No zobaczcie, kochani, dałem jej 4 saszetki. No i Gacuś też jest. I ciotka tutaj wlazła. No. Kicia, zobacz. Będziesz jadła? Tak? No zjedz. Czujesz zapach? Czujesz? Czujesz? O, ale się dorwały. No zobaczcie, pora karmienia akurat. Pora karmienia. No dobra. Idziemy. Także, kochani, dałem kiciulce. O Jezus Maria. O, dałem. No i zobaczcie, ile tu kotków jest. Ciotka 1, Gacuś 2, mamuśka 3, babcia 4, Tymek 5, Piszczałka 6. Ha, widzicie, 6 kotów. I co? Wszystkie na Felix. O! Zobaczcie, jak rozleciały się. Pogoniła ich matka.
Wyskoczyła, widzicie? Jak wyskoczyła za nimi? Jak się rozleciały? O, zobaczcie. Tu, tam, tu, dwa uciekły. <laughs> I ciotka też uciekła. A? Widzicie? No. Wara tam. To jest matka wszystkich matek. To jest jej rewir, jej dzieci. Wam oczy wydrapie. No, no dobra. Kochani, widzieliście? Nie ma żartów. Nie ma żartów. No, <laughs> kurczę. Rozleciały się na wszystkie strony jak zimne ognie. No. No dobra, idziemy jeszcze tutaj, zobaczę z dala krawatkę. Zobaczymy, czy ona w budzie siedzi. No ta buda jest mała. Przez analogię jednoosobowa to jednokotkowa. Także jak ona siedzi, to otwór jest, także od razu widać, czy kot jest w środku, czy nie ma. No ale tak jak już w innym filmiku mówiłem, jutro przywiozę tutaj ten domek większy, wymienię. Zobaczę, będę chciał w to włączyć pana Władka mimo wszystko, chociaż on się opiera, żeby to on podjechał i tą budkę wymienił. Ja mu go tu podwiozę, dlatego że ona zna pana Władka. Nie ucieka, ogon do góry, cieszy się. A jak ja przyjadę, to będzie jeden wielki stres, będzie uciekała z tej budy. Wypłoszy się, później jeszcze te kociaki gdzieś wyniesie i tyle będzie z tej budy. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy się coś oczy świecą. Czy nie widać. Ale to może oznaczać, że ona leży zwinięta i nie patrzy w tą stronę. Zrobię przybliżenie. Nie wiem, czy tam coś tam się świeci. Jakby jedno oko. Kochani, widzicie takie coś jaśniejszego u góry pod krawędzią? To może być oko jej.
No, ale to nie będę wchodził bliżej. Nie będę bliżej. Dobra. Jeżeli tam jest, to niech jest. A tu, kochani, tu jest okno pana Władka któreś. Pana Władka to jest chyba tamten... Przepraszam. O, tu już wiem, gdzie jest pana Władka. Tu jest pan Władek. O, tam gdzie ta torba. To jest okno pana Władka. Panie Władku! Śpi pan? Panie Władku! Halo? Panie Władku, do okna proszę. Śpi pan? Halo, halo? Telewidzu, obudź się, zaczynamy. Nie. Czyli co? 20:47. Pan Władek śpi. A, ciotka jest ze mną. No dobra, wracamy. Pan Władek śpi. Zresztą zobaczcie, jak cicho. Cicho śpią. Śpią, a w nocy później chodzą, a już rano to w ogóle ruch. Jak w ulu. Dobra. Idziemy. Wracamy. Co było, to było, to pokazałem. O! A, jakie lampki świecą się. Tak ładnie skryte, ukryte. O, cztery są. Raz, dwa, trzy, cztery. A rybki kolorowe śpią. Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ciurala, ciuralala. Tylko jedna spać nie może, ciurala, ciuralala. A, babcia jest też. Ciotka i babcia. No. Idziemy. Idziemy, wracamy już. Widzicie, kochani? Ludzie śpią, a ja jako jeden taki powsinoga łażę i nawijam.
Niespokojny duch. No ale kochani, ja się podespałem. O, Maniusia idzie. Co Maniusia, kiciusia? Maniusia, kiciusia. Byłaś w boksie? Byłaś się najeść? Poczekaj, co tu masz na głowie? Myślałem, że kleszcza masz. Dobra. Idziemy. Idziemy. Dobra, przeszedłem na Zoom 05. Tu kolega był jeden. Na ławeczce jeszcze. No, Maniusia, puść mnie. Ja idę. No wracam. Widzicie? Słońce się chyli ku zachodowi. To już powtarzam któryś raz. Pamiętam, jak Kolberger to czytał. Jakoś niektóre cytaty wpadną mi tak raz, nawet usłyszę. Jakoś mi w tej głowie siedzą. Albo to jakiś tytułem skojarzeń, jakiejś sytuacji mi akurat wyskakuje z tej mojej pamięci coś. Ciotka, chodź, co mam zapisane i w ten czas przywołuję akurat na tą okoliczność. Tak bywa z przysłowiami, tymi aforyzmami, cytatami. O Jezus Maria. Kurczę, jakiś mi wpadł do buta ostry. Piętą nadepnąłem. No. No. Jakiś tam kot ucieka. Kicie, kicie, kiciolki. Jakiś kot był. Taki chyba dzikawy, że ucieka. Zaraz przejdę. A nie, to nie dziki, to ten kotek. To który to? No co piszczałka? Tam mówię. Maniusia. A, który to jesteś? Gacuś? O, macie widzicie? Pogoniła. Zazdrosna. Pozdroniła. No co tak ganiasz? Co zazdrosna jesteś? No. Ciotka, chodź.
A tu jeszcze idzie jakaś. To piszczałka? To nie ciotka. Ciotka tam chodzi. Koło drzewa, aż tam. O, widzicie? Ciotka, chodź! Bo cię matka wszystkich matek popędzi. Będziesz darła, aż będziesz piszczeć. Chodź. O. <laughs> A ta też gania. No co ganiasz? Co? Chodź, kicia. O Jezus, jakie te koty zazdrosne. No. Chodźcie, kicie. Chodźcie, kiciulki. Chodź. O, Zorro. To Zorro. To jest Zorro. Nie Zorro? Nie topesz. O, widzicie? Poleciał. Nie. O Jezus Maria, pod nogi mi włazisz. Zaczynasz mnie wkurzać. Co chcesz ode mnie? Masz jedzenie, tu jest wyłożone. No. Wyłożyłem jedzenie jeszcze. O, ta się omija bokiem, żeby je znowu nie pogoniła. Chodź, ciotka. No. <clears throat> O. Nawet ładnie ten kotek wygląda. Zobaczcie, kochani. No co? Zaraz niech tylko lampa. O, widzicie? Nawet może być tak. <laughs> Jak ktoś zobaczy, to pomyśli, uj, tylko czy te koty się nie wystraszą i będą omijać, bo tu kota zobaczą. Bo nie ma żadnego kota teraz tutaj. Kurczę. Może rzeczywiście się boją, bo kota widzą. Ale numer. Tego nie przewidziałem. No trochę pobędę, zobaczę. Czy tego. Chodźcie, kicie. <clears throat> Kiciolki. Zobaczcie, wszystkie siedzą dalej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu gdzieś słyszę jakiegoś też z tyłu. Jakiś piłka. Gdzie tu jest? Gdzie tu jest kot? Tu jest jakiś. Kicia. Kto ty jesteś? Ty jesteś mój gacuś? Mój gacuś jest. Chodź, gaculku. Oj, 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 oj. Jak tu omija bokiem, bo tam jest kraina Piątka złośliwego. O, gaculek jest. No, piłka, piłka, że on tu jest, ja tu jestem. O, jak się ogląda? Gdzie piątek ewentualnie jest. No. Czekaj, bo pudełko zostawiłem. Wiaderko. A tu mamuśka. Mamuśka. Chodźcie, kicie, kiciulki. No porozsiadały się i boją się przyjść chyba. Przez tą kukłę, poduszkę. Niemożliwe. Żeby się tak na koty nabierały? No wiecie co? A nie, jest kot. Czyli nie boi się. Nie boi się. Już, kurczę, zacząłem panikować, że się boją. No. No dobra. Kiciulki, to dobranoc wam. Ja wracam. Oj, kurczę, byłem tam koło krawatki. Zapomniałem sfilmować tam magnolię różową. No, ktoś ognisko. No chodź, kiciulko, chodź. Ojajajajajajajajaj. Fu, fu. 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 No. O, jest nasza magnolia. A ja jeszcze, kochani, nie idę spać. Ja jeszcze idę na akcję. Kochani, w pozaprzestrzeń będę jechał po ściany kabiny prysznicowej, które sobie przygotowałem i muszę przywieźć. I jutro będę chciał zamontować tutaj na ścianie tylnej boksu, żeby tam żadna cholera ten pasożyt, żeby łapy nie wkładał czy patyka i nie wybierał żarcia dla kotków. Pan Tadziu się śmiał ze mnie, mówi, się pan cieszy, że kotki tak ładnie jedzą. A on wszystko, mówi, zjadł pan. Tak, taki kocur niewykastrowany na dwóch nogach. Folklor DPS-u. O, Maniuś. O, ciotka na drzewo. A, na drzewo. O. <laughs> Gania.
Chodźcie, kicie, chodźcie, chodźcie. Tu jeszcze ta będzie czekać na pewno na mnie majeczka, którą muszę do pokoju zanieść, zanim pojadę. O, jest. Już leci. Jest majeczka. A gdzie czeka? Antenka Wi-Fi w górze. O, proszę, na gacusia. Prycha tego syczy. No. O, chyba tam siedzi ten pasożyt. Zaraz pójdę do tej ławki. Zdaje się, że jest opiekunka też. To zaraz sobie pogadam. <clears throat> No dobra. Zaraz schowam smartfon do środka. Niech nagrywa. Dobry wieczór.
Dobra, już kurwa, idę, idę i muszę iść ją wypuścić, nie? Bo inaczej nie.
Dobry wieczór. Co ja mam z tobą zrobić? Cześć.
Cześć.
Weź tą łapę. Co ja mam z tobą zrobić?
O co ci chodzi?
Co kotom wyjadasz? Co kotom wyjadasz?
Nie jadą, nie wyjadą, nie.
Co nie wyjadasz? Wyjadasz! Co myślisz, że nie wiem? Patyczkiem tego przygarniasz i wyjadasz nawet suchą karmę.
Nie.
Co mi gadasz, złodzieju jeden, że nie? Wyjada kotom.
Cham, cham nie złodziej.
No i co zrobię? No chory człowiek, no.
No.
To jest cham, nie złodziej.
Co ty taki zabidzony jesteś, że kotom wyjadasz? Wstyd.
Zobaczysz.
Wiesz, Soni też wyżera.
Jutro jak cię dorwę, bez względu czy wyjadasz, czy nie, ja już mam, co ci zrobię. Zrobię ci tak, że ci się odechce. Cię oduczę. Będziesz chodził, będziesz piszczał. Po prostu wiecie, co mi zrobię? Wiadro zupy mlecznej na łeb wyleję. Raz, drugi.
No. No to tyle by, kochani, było. Także zobaczymy, co pasożyt zrobi, ale ja mu to zrobię. I mnie nie obchodzi, czy on chory, czy on nie chory. Świnie nauczy, to i człowieka nauczy.